Witam serdecznie wszystkich grzybiarzy, miłośników natury, przyrody i lasu. Zaczyna się weekend. Czas wstąpić trochę do lasu, zobaczyć, co tam słychać. Trochę ostatnio u nas popadało tutaj w okolicach Ełku na Mazurach, więc spodziewamy się trochę grzybów. No i wszedłem na starą swoją miejscówkę. Taki rośnie piękny dąb, co roku zawsze coś znajduję, prawdziwki albo kurki. No i 10 metrów od drogi. Proszę, jakie ładne gniazdko prawdziweczków, 4 sztuki. Są już dość duże, więc mogą być robaczywe, bo to są pierwsze. Więc robaczki też na nie czekają, tak samo jak my. Tu dla porównania mniej więcej jak wygląda. Na razie ich nie zrywam, bo zobaczę, czy je warto w jeden tylko tam wytnę. Tutaj obszedłem jeszcze w koło. A tu sobie rośnie taka potęga. Proszę zobaczyć. Już kilka dni ma, może i z tydzień. Tu ręka dla porównania. Mój palec, a korzeń pewnie z kilogram, może więcej. Zostanie zapewne też dla ślimaczków. A tu jeszcze niespodzianka. Mamy młodziutkie, całą rodzinkę. Jak widać, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wszystkie są pod tym dębem, a więc grzybnia jest tutaj już wiele lat. Grzyby są wyrywane, bo ja wyrywam grzyby, a pomimo to co roku zaskakują mnie. Piękny grzybek, ujęcie. Ostatnie. Także trzymajcie się, jak coś będzie jeszcze fajnego na końcu, to wrzucę, dodam do tego filmiku. Na razie.